Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzeszowa, sprzed Wyższego Seminarium Duchownego, a tak naprawdę, jak widzicie, Instytut Teologiczno-Pastoralny. Tutaj głoszę rekolekcje dla kleryków Seminarium Rzeszowskiego. Co ja tu głoszę, co ja tu robię? Może o tym za chwilę. To już drugie moje wielkopostne rekolekcje w tym roku i zaskakujące, bo nigdy wcześniej nie głosiłem dla kleryków Wyższego Seminarium Duchownego. Może to was trochę dziwić, ale po prostu tak jest. Owszem, głosiłem w seminariach zakonnych do braci dominikanów czy franciszkanów, ale do księży diecezjalnych nigdy mi się nie zdarzyło. Jestem tu na zaproszenie księdza Adama Kubisia, który jest rektorem Wyższego Seminarium Duchownego w Rzeszowie i może już wam się udało obejrzeć z nim rozmowę na, a w serii A myśmy się spodziewali. Bardzo mocna <laughs> rozmowa, ja przyznam, że dotknęła mnie bardzo, bardzo, więc jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie zobaczcie, wróćcie do niej. I on się odważył mnie zaprosić tutaj na rekolekcję dla kleryków. Tam miałem, przyznam, trochę ciasno z czasem, ale że jakoś cudownie się to okazało. Miałem rekolekcję teraz w Opolu, w parafii Karola Boromeusza od Środy Popielcowej do niedzieli. To trudno potem znaleźć takie rekolekcje od poniedziałku, a tu akurat było zapotrzebowanie, że może być od poniedziałku do soboty. Poniedziałku wieczór, więc zdążyłem tu dojechać, jeszcze zahaczając po drodze Kraków, a stąd jadę do Lublina, więc też mam dzień taki przejazdowy, sobotę, żeby przejechać i zacząć w niedzielę u Sercanów w Lublinie. Więc cztery pełne dni, chociaż właśnie wieczór w poniedziałek już i końcówka w sobotę rano. Kończymy, więc takie to rekolekcje w seminarium. No i oczywiście miałem wielki trud. Taki, no to o czym tu głosić? Nie? A potem jakoś Pan Bóg dawał takie słowo i w codziennej liturgii, ale też do serca, że widzę, że kończę już te rekolekcje tutaj, a jakoś chyba no spotkaliśmy się z klerykami. Tu jest dwudziestu dwóch kleryków. Na ten moment właśnie widać ten budynek, fragment budynku, w którym mieszkają, studiują. Tutaj jest taki kawałek ładnego ogrodu, altanka właśnie tutaj obok. To w ogóle jest w parafii Świętego Rocha i Marcina, tutaj obok też. Kiedyś to były peryferie Rzeszowa, ale Rzeszów się podobno rozwija Zaraz po Warszawie jako drugie miasto najbardziej, więc tutaj były takie peryferie, a teraz już tutaj naprzeciwko mnie są bloki, sklepy i w ogóle tu się dzieje i wokół tutaj już deweloper wykupił i już są, także tu było pusto, już nie jest, <laughs> mówiąc krótko. I no, i tutaj właśnie w tym seminarium oni są, dwudziestu dwóch kleryków, ono jest dość duże, trzeba przyznać, ale też świeckich coraz więcej, tu inicjatyw jest, studia liturgiczne, biblijne, no dzieje się trochę takich rzeczy, więc warto. Dzisiaj byłem z wizytą na kawie u księdza biskupa Jana tutaj. Bardzo miłe spotkanie, więc to też jakoś wchodzi razem z rektorem, jako taki zwyczaj rekolekcjonista, że jedzie do kurii, właśnie do domu księdza biskupa, więc jak najbardziej też to się wydarzyło. Odwiedziłem wczoraj też braci dominikanów w Rzeszowie, pogadaliśmy fajnie i Macieja Saletyna, z którym się znamy, też fajnie pogadaliśmy. Także no, pff, troszkę w Rzeszowie się podziało dobrych rzeczy i no taki jestem, myślę, poruszony tak na końcu. Już mi się oczywiście rodzi klasyk w sercu, czyli żal odjeżdżać, bo jakoś już zdążyłem się przywiązać, pokochać to miejsce, a trzeba jechać dalej. Ale no cóż, no taka dola i niedola kaznodziei wędrownego. I co tutaj głosiłem? No głosiłem o ojcostwie dużo. O grzechu, o krzyżu, o Eucharystii, o bukłakach, o nowości, o tradycji, o Maryi. <laughs> No tak różne tematy, które jakoś się układały w jakiś jeden wątek, bo coraz bardziej widzę, że to się wszystko ze sobą łączy, że to nie są jakieś rozdzielone rzeczy, tylko że tak jak zamysł Pana Boga jest co do jedności i szukamy tej jedności w nas, psychofizycznej i między nami, w relacjach z innymi, w relacji z Panem Bogiem i zasadniczo to jest zamysł, żeby szukać jedności. To, to staramy się tutaj też realizować i głosić i namawiam do tego <laughs> braci, żeby kleryków, żeby, żeby taką ścieżką szli, żeby sobie też nie dali tego odebrać, właśnie żeby nie żyli z kontry, żeby się nie dali zredukować, tylko żeby byli twórczy, kreatywni, świadomi, zdroworozsądkowi, żeby widzieli to, co robi Duch Święty w Kościele, a jednocześnie, żeby też odnajdywali swoje właściwe sobie miejsce. Też przyznam, że trochę mi wróciły myśli o formacji, jak powinna wyglądać teraz formacja w takim seminarium, czy w ogóle formacja do kapłaństwa, też formacja dominikańska do życia zakonnego, jakie my w ogóle sobie stawiamy cele. Jeżeli przyjmujemy braci, ja tak mówię braci <laughs> do tych kleryków, no bo tak czuję, no, że są moimi braćmi młodszymi w wierze. W kapłaństwie też przyznałem się do tego, że ja do kapłaństwa się przygotowywałem rok de facto, bo te studia, które wcześniej robiłem, to już gdzieś tam pewnie wspominałem, no to z posłuszeństwa i, i tak naprawdę chcąc być bratem, a nie kapłanem w zakonie, więc tak muszę się troszkę podciągać w tej świadomości kapłańskiej, tej duchowości, którą oni tu po prostu żyją od początku i tak próbowałem trochę to nadrobić i doskoczyć do tego, co oni mają jako chleb powszedni. Więc to nie przeładowywałem, mam nadzieję, tego programu. Były dwie konferencje, msza z kazaniem, ale była też jutrznia, nieszpory, modlitwa przedpołudniowa, więc jakby nie dokładałem dodatkowo, adoracja też wieczorem z kompletą, więc modlitwa była jak najbardziej, całościowo, a i trochę głoszenia, ale też w ciszy wszystko było, to już dawno nie przeżyłem, przyznam, rekolekcji w ciszy, więc to też było takie dobre, wydaje mi się. No, teraz właśnie był, było nabożeństwo pokutne przed chwilą i, i się spowiadaliśmy, to też bardzo ważne i zaraz będzie Eucharystia, no a jutro już trzeba będzie stąd się powolutku zawijać. Może jeszcze spotkam się z Matką Dominiką, tak liczę na to, bo akurat tutaj przebywa Matka Dominika ze Świętej Anny, więc to tak jeszcze, tak ziarnko do ziarnka, widzicie, się to wszystko składa i, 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 i na ten pobyt tutaj w Rzeszowie. Co jeszcze powiem, że módlcie się. No po prostu módlcie się za kleryków, I za tych, którzy mogą być klerykami, i za tych, którzy są już kapłanami, za formatorów, za biskupów, o taką mądrość naszą też, nas wszystkich, co do formacji, jak ona powinna wyglądać, co by tej formacji służyło, co by rzeczywiście nas jako duchowieństwo przygotowało dobrze do służenia w Kościele na te czasy. I żebyśmy się nie rozmijali i z Panem Jezusem, i ze sobą nawzajem, tylko żebyśmy sobie służyli tym darem, który każdy otrzymał. Konkretnie właśnie za tych, którzy teraz tutaj są, ich tu jest dwudziestu dwóch, jak już wspomniałem, ale też jest rok propedeutyczny na Taborze, tam gdzie choćby mieliśmy rekolekcję ostatnio z Marcinem Zielińskim, już tak nie ostatnio w sumie, już trochę czasu upłynęło. I w tym roku mieliśmy mieć, ale coś mamy za ciasne kalendarze, może w przyszłym nam się uda w Rzeszowie na Taborze, gdzie jest właśnie rok propedeutyczny, tam jest dwunastu kleryków chyba i także za nich też módlcie się i no jesteśmy jedno, jesteśmy jednym kościołem, chociaż mamy różne dary i posługiwania. Jeden jest Pan, jedno ciało, <laughs> Kościół, jedna głowa, a my jesteśmy i chcemy odnajdywać się na tym miejscu, które jest nam właściwe. A my będziemy modlić się też za was, żebyśmy idąc jedną drogą, którą jest Jezus, doszli do wieczności i świętości. Och, patetycznie to się jakoś tak domyka. Ach, tak, trochę, kto z kim przestaje, takim się staje. Ja chyba też się trochę <laughs> stałem seminaryjny przez ten pobyt tutaj kilka dni. No mam w sobie dużo wdzięczności i radości. Do wdzięczności też ich e, e, zachęcałem. I was też na koniec do wdzięczności zachęcam. Pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie z Rzeszowa. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!